Samolot to nie bez powodu najpewniejszy środek transportu. Szereg specjalistów dba o bezpieczeństwo pasażerów i załogi. Nad urządzeniami elektronicznymi czuwa technik awionik. Technik awionik zajmuje się dbaniem o elektronikę w statkach powietrznych. W ramach swoich kompetencji wykonuje rutynowe przeglądy techniczne, sprawdza stan techniczny instalacji i podzespołów elektrycznych oraz lokalizuje usterki. Zajmuje się również naprawianiem podzespołów elektrycznych i elektronicznych. Technik awionik powinien posiadać takie cechy jak cierpliwość, opanowanie i dokładność. Ważne też są zainteresowania techniczne, wytrzymałość fizyczna oraz umiejętność logicznego myślenia. Praca odbywa się w pomieszczeniach zamkniętych i w hangarach, przy dokumentacji technicznej, przy urządzeniach pomiarowych oraz przy obsłudze maszyn i urządzeń w samolotach i śmigłowcach. Kwalifikacje zawodowe można zdobyć w czteroletnim technikum lub dwuletniej szkole policealnej. Nie ma możliwości kształcenia w tym zawodzie na kursach kwalifikacyjnych. Dalszą naukę i podnoszenie kwalifikacji można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach technicznych. Technik awionik znajdzie zatrudnienie w liniach lotniczych, w zakładach produkujących i remontujących samoloty i śmigłowce, w zakładach projektowych i produkcyjnych przemysłu lotniczego, w służbach technicznych lotnictwa wojskowego oraz w organizacjach obsługowych lotnictwa cywilnego. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika awionika.
Moja przygoda z lotnictwem rozpoczęła się od no, no, młodych lat, ponieważ za, za nutkę lotniczą w, zaszczepił we mnie mój tata, który już od najmłodszych lat, kiedy on pracował, mieliśmy możliwość przyglądania się jego pracy przy, przy samolotach i tutaj w firmie akurat, która zajmuje się naprawą wyposażenia radionawigacyjnego, które jest eksploatowane w lotnictwie cywilnym, wojskowym.
I dlatego też postanowiliśmy, postanowiłem pracować właśnie w branży lotniczej, gdyż od samego początku mnie to fascynowało i wiedziałem, że no, trzeba się po prostu z tym związać. Na początku musiałem zdać wiele egzaminów, które były związane z tym, żeby posiadać odpowiednie licencje na, na wykonywanie czynności w lotnictwie. I przejść masę szkoleń w firmie praktycznych, typu jak naprawiać poszczególne, sprawdzać poszczególne agregaty, ponieważ mamy tutaj do czynienia z wieloma systemami, które no, są wykorzystywane podczas eksploatacji statków powietrznych w lotnictwie. Po otrzymaniu dokumentów, które upoważniały mnie do pracy na statku powietrznym, Byliśmy, byłem już w stanie przejściu wszystkich szkoleń, zakończeniu wszystkich szkoleń w firmie. Byłem w stanie przejść do pracy na statku powietrznym, gdyż wiąże się na, w lotnictwie cywilnym wszystkie czynności, które wykonujemy na statku, znaczy do, do wszystkich czynności, które wykonujemy na, na statku powietrznym, musimy posiadać no, odpowiednie dokumenty, typu licencje. Praca jest bardzo odpowiedzialna, trzeba uważać na to, co się robi, ale daje bardzo dużą satysfakcję z tego, jak człowiek widzi no, samolot lecący na niebie i zastanawia się, czy akurat sprzęt, który sprawdzał, nie, nie jest z tego samolotu akurat. W mojej pracy wykorzystujemy bardzo różne testery. Niektóre testery są bardzo rozbudowane do, i możemy nim testować wiele systemów, takich jak na przykład W O R, C O M, czyli radio, system I L S, D M E. Tutaj mówię akurat o systemie, czy o testerze I F R sześć tysięcy, bądź testerze, testery dedykowane bezpośrednio do jednego, jednej czynności, typu na przykład G P S tysiąc, który służy do testowania wszystkiego rodzaju systemu G P S i Galileo, który no, wkrótce powinien działać. Ta praca, można powiedzieć, że jest dla mnie pasją, daje mi bardzo dużą satysfakcję i przynosi mi wiele radości z tego, że jestem w stanie ją wykonywać.